Jakiego ważnego tematu tutaj dotykamy? To jest temat finansowy i tutaj przyszłość dzieci. Naprawdę powinniście się zastanowić. To, co wójt wysunął tutaj propozycję, to naprawdę jest realna propozycja. Nikt nie rozmawiał tutaj o likwidacji jakiejś placówki. Nie było takiej rozmowy, ale musimy coś podjąć, jakąś konkretną decyzję, żeby na przyszłość nie zostać wstecz z tym problemem. I co zrobimy później, jeżeli przyjdzie nam i zlikwidować szkołę? Wtedy będą pretensje. Możemy teraz rozmawiać i naprawdę coś zadziałać w tym kierunku. Także prosiłbym o rozwagę nad tym. Niech emocje nie biorą tutaj większości u Państwa jakichś tego wzruszeń. Ale proszę racjonalnie pomyśleć. My też myślimy racjonalnie. Pochyliliśmy się nad tym budżetem, nad tą subwencją, którą dostaliśmy. Naprawdę przerażające jest to, co będzie. Bo mamy naprawdę bardzo małą subwencję. Została nam obcięta o bardzo znaczne pieniądze, to jest 150 tysięcy.
Ale czemu cała musi uderzyć w Wierzchy?
A nie w Wierzchy. Proszę Panią, nie tylko Wierzchy, bo każda szkoła będzie musiała odczuć to. Nie tylko Wierzchy. My będziemy rozmawiać, ja decyzji nie podejmuję, bo to Rada podejmuje decyzję, ale my jesteśmy po to, żeby rozmawiać na ten konkretny temat.
To Nie można przenieść dzieci tutaj do nas?
Zaczynamy.
Z pierwszej i z drugiej
My rozmawiamy, proszę Pani. Ma Pani taką propozycję, proszę, możemy. Tylko trzeba się zastanowić tutaj.
Z tego, co słyszałam, to rodzice narzekają, może nie rodzice, ale z Gizałek czy z Tomnic, że dzieci z Wierzchów są gorsze. To czemu te dzieci z Tomnic nie można przenieść tu?
Albo z Gizałek.
Nie można dzielić dzieci na lepsze i gorsze.
Mają być dzielone tam.
Nie można tego robić.
Przecież jest tyle pomieszczeń, więc można pierwszą i drugą klasę z Gizałek przenieść tutaj do nas.
Ale to wtedy braknie miejsc do tych dzieci.
Nie ma takiej możliwości.
No, ale krzyczy to samo dla siebie, bo potrzeba dużo dzieci, a nie ma miejsca. Czyli i tak dzieci będzie więcej, to i tak nie będziemy w stanie tutaj zagospodarować miejsca w tej szkole.
Były lata, że było około 60 dzieci w tej szkole, nie?
To jedno przejdzie drugie, drugiemu.
I pomieścili się wszyscy.
Ja mogę coś powiedzieć, jeśli Państwo pozwolą, bo tak Państwo biorą może górę emocje, ale akurat pamiętam oświatę dość dobrze od wielu lat, ponieważ wspólnie zawsze z Panią Dyrektor arkusze organizacyjne próbujemy ustalać i uzgadniać. W tej placówce rzeczywiście było dużo dzieci, jak Państwo mówią, generalnie to byli uczniowie od klas 1 do 3. Nie było kiedyś oddziałów przedszkolnych. Jeżeli się zdarzył jakiś tam dzieciaszek mały, to był dołączany do tej grupy tak zwanej zerówki, prawda? Teraz od kilku już ładnych lat właściwie w tej placówce staraliśmy się zawsze, żeby był oddział przedszkolny. Najpierw było to przedszkole alternatywne z Familijnego Poznania. Teraz już jest takie właściwe, <laughs> prowadzone przez organ prowadzący przedszkole, gdzie wszystkie dzieci mają możliwość Tutaj pobytu w tej placówce. Może skąd ten pomysł, że akurat rozmawiamy o Wierzchach i o Tomicach? No to Państwo myślę, że też wiedzą, ja tylko tak przypomnę. Chodzi o to, że filia szkoły filia we Wierzchach jest, no jest to filia szkoły macierzystej w Tomice. Te dwie placówki jakby są ze sobą połączone i tu, jeżeli mówimy o jakiejś propozycji, to właśnie dotyczy to dwóch tych.